Siemanko, z tej strony Limak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plants versus. Zombies. Lecimy, proszę państwa, z serią dalej, nie ma co się zatrzymywać. E, tak, co my tu mamy? Mm, no, ostatni, w ostatnim odcinku dostaliśmy tutaj takiego grzyba, który unieruchamia tym, y, tymczasowo wszystkie zombie na ekranie. To tak, nie wiem, czy to będę chciał tak szczerze teraz. Znaczy możemy spróbować, co to jest, co nie? No bo na pewno to, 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 to. Czy to ja chcę? No możemy to wziąć, tak jak mówiłem. Możemy to wziąć. I powinniśmy wygrać, bo to łatwo. Tylko ten Dancing Zombie może być coś tam zaskoczyć. A tak to nic, na spokojnie powinniśmy to wygrać. Dobra, lecimy. Pyk, pyk. Nie, to za szybko jeszcze. Muzyczka leci super. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Tu damy, dobra, tu idziesz zombie, kurczę, na ostatniej ścieżce. Ale widać, że długi, długi ma cooldown, także nie wiem, czy będę tak mocno to potrzebował na następnych tam yy, poziomach. Tak, tylko sprawdzimy, jak to działa, nie? Dobra, dobra, dobra. No, widzę, że tylko jedna horda będzie taka pseudo-horda. Mhm. Pyk, pyk, pyk. Już powoli trzeba ten groby usuwać. Tak naprawdę. Pyk, pyk, pyk. No to już powoli można stawiać daleko, na daleko grzybka. E, dobra, to stawimy tu. Tu ty. Tu można cię dać. Tu. Dobra, to już będzie problem. Pięknie. W sumie trochę źle postawiłem, ale chyba starczy. Tych... Eee... O! Idzie. Co on robi? O ty kur...
Okej, dobra, to wystawię po prostu więcej ich. No tak szczerze nie powiem. Pyk. Dobra, ciebie tutaj muszę dać. Jeszcze ich spowalnia, to jest w sumie też taki git, ale zobaczcie, jak to się długo regeneruje. To szczerze taki średni. Ale ten zombie, myślałem, że będzie jakiś lepszy. Chyba z tych grobów dostajemy więcej kasy, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Kurde, dwa razy nie trafiłem, no niewiarygodne. Dzisiaj coś mi nie idzie. Nie trafiam za bardzo. No bez kitu dostajemy, no to warto zbierać te pieniążki, bo nie wiadomo na co będzie później. No już zaraz będzie horda i tak. Także już trzeba się zbroić. E, tutaj damy ciebie. Mm, nie, jest. Szybko, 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 bo może jeszcze zdążymy dwa zrobić, chociaż nie, no nie zdążymy. No nie. Dobra, trudno. Damy cię tu. W razie co mamy jeszcze jest szruma. Idzie ten gostek. Uwolnimy wszystkich najwyżej. Pyk. Na razie. A tak sobie weźmiemy, może dostaniemy jeszcze kasę za to. Damy cię. I w sumie to jest git na jakieś większe hordy. Tak szczerze, no. Nie za dużo. Kosztuje. I łatwiej zdo... O kurde, co to jest? Grzyb dynamit. Destroys a large area, leaving a crater in its wake. Okej. Czy to będzie potrzebować? Pewnie też, nie? O Jezu, coś mi, coś mi laguje. Tutaj nagle z dupy zlagowało. Chyba chwila, muszę to zresetować. No a tak panowie i panie, tak szczerze nie wiem, co się odwaliło z gierką, ale no niestety musimy tak jakoś dokończyć, no nie wiem. Zresetowałem i nic. Dobra, trudno, musimy to jakoś to przeżyć. Może się w trakcie gry odla... odlaguje. E, dobra, co my możemy tu wziąć? To weźmiemy na pewno. Mam wrażenie, że mniej się zrobiło slotów. E, dobra, co my tu mamy? Na pewno to musimy wziąć. Chwilę, trzeba to ładnie ustawić. To, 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 tu. To i to możemy. A nie, musimy grubo wziąć. Tak szczerze, no nie wiem, czy to potrzebuję. W sumie to mogę wziąć. Najwyżej wywalimy powiet- w powietrze. Dobra, lecimy. Powaga, panowie. O, nagle się odlagowało. Nie rozumiem tej gry, proszę państwa, i tak jest ona stara, no to możemy jej wybaczyć, nie? Eee, dobra, to ładnie. O jest. Dobra, niech tak będzie.
Mhm, tutaj damy ładnie. Okej, tak chcesz zaskoczyć mnie. Tutaj. Nie wiem, proszę państwa, co się dzieje z tą gierką, coś dzisiaj nie za fajnie jest. Nie podoba mi się to za bardzo. No i co tam u mnie, proszę państwa, powiem? No, dobrze jest. Ostatnie przygotowania już tam z autem do Kielc, żeby pojechać. Nowe oponki, kurwa, proszę państwa, totalnie inne auto. <laughs> Ja się tak dziwi, dlaczego mam duże spalanie w tym aucie. Dlatego, że ja na kurcze pieczone na łysych oraz flakowatych oponach jeździłem. No ale ile one lat miały, Boże, ile sezonów przeżyły. To tylko wie, droga. To jeszcze kiedy nie miałem prawa jazdy. Masakra. Takie lata to były, ja pierdzielę, piękne czasy. No tutaj będą dwie hordy. Także tu trzeba ładnie się uzbroić. Mhm, tu, tu cię pięknie. Tu cię dam. A to ten grób trzeba wyjebać. Aha, to tu. Pięknie. Aha, tu tutaj pogryzłeś. Ale to nieważne. Pięknie. Dobra, tutaj chcesz zaskoczyć. Ładnie. Okej. Tu. Dobra, jest, już coś czuję. Czuję to w sobie. Jest pograne zaraz, normalnie. Yy, to damy tu. Pięknie. Kolejny grób do wywalenia. No spokojnie z tymi grobami, tak tylko w ostatniej hordzie ten wychodzą z grobu. Yy, tu ładnie. Najpierw można się jakoś uzbroić lepiej. Yy, damy tu. Możemy to wsadzić. Tu możemy usunąć, tu możemy dać. Tu możemy dać, żeby tam podtrzymać ich. Co możemy tu użyć, bo i tak mam dużo słoneczników. Yy, to damy to, to usuniemy, zostanie to. To usuniemy, to damy to. To możemy usunąć. Jak to wygląda? Um, dobra, to musimy usunąć. Bo widzę, że tu słabo na tej linii jest. Tu też jest w sumie słabo.
No, chyba na razie nie będziemy potrzebować. To tu możemy dać, to tu, to usuniemy, to damy. To usuniemy, to damy. Użyjemy sobie do usunięcia grobów. Dobra, G G panowie i panie. Jesteśmy uzbrojeni zajebiście, bym powiedział. To jeszcze usuniemy. To jeszcze tutaj damy. Dobra, to damy tutaj. Eee, dobra, jest pięknie zrobione. To możemy usunąć też, bo zaraz będzie kolejna horda. Ech, trochę gra była sobie chyba za głośno. Mam nadzieję, że wszystko było git na audio. I dobrze mnie słychać. Dobra, i pozbieraliśmy. Teraz możemy pousuwać. To tu damy. Pięknie. Możemy użyć grzybka w próbie testu. Tego do Doom Shroom. To weźmiemy. O, siedemset pięćdziesiąt człowiek. Ktoś mamy do usunięcia z grobów? Już nie. Dobra. Możecie, zapraszam was. Pytanie, czy on naskakuje, czy on po prostu wybucha? Dobra, idzie ten gościu. Możemy próbować. Ale wywalił, ja pierdzielę. Kurde, trochę zrąbałem, tak szczerze. Mogę trochę poczekać. I taka dziura zostaje. Pytanie, co się z tą dziurą stanie. Czy oni tutaj wpadają, czy nie? Może założymy, jakie będzie zjawisko w tej dziurze? Nie, po prostu zostaje ślad użycia. Dobra, weźcie, nie próbujcie nawet. Panowie, szanujmy się. Dobra, to o, mamy liść, liścik. Mamy list, liścik od zombiaków. Hello. We would like to visit for a midnight z snack. Nie wiem, co to znaczy. How does ice cream and brains sound? Stworzenie the zombies. Aha. You'd like to visit for a midnight. Spoko. O kurde! No to będzie grubo już. A, dobra, myślałem, że będzie coś tu grać ciekawego. A, to zwykła giereczka. Dobra, kasujemy to.
To na razie jeszcze poczeka. To też poczeka, bo to jest git w sumie. Mhm, to usuniemy. Pytanie, czy coś będziemy mieli do strzelania. No, będziemy mieć. No, że to użyjemy, że użyjemy. Użyjemy. Tutaj damy ciebie. Teraz to możemy użyć. No, zasięg to jakiś tam ma. W sumie. No, mamy dwie hordy. Także spokojnie. Mhm. No spokojnie, to będzie wygrane jeszcze. O, o, oj, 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 gostek. Dobra, czego to użyjemy po prostu. A to się chowa. Chyba nie doczytałem tam, albo nie zrozumiałem po prostu. Dobra, damy cię tutaj. Damy tutaj. Dobrze, to trzeba na zasięg brać. W sumie nawet nie wiedziałem. To musimy usunąć. Damy ciebie tutaj, <laughs> baw się. Tutaj też znowu wleci. Chyba. Chyba dojdzie, nie? Obsra zbroję? No chyba obsra zbroję, nie? Obs obsra zbroję, dokładnie. Dobra, możemy to użyć. Ty! Ja myślałem, dobra, niech wjeżdża w kosiarką. Pierwszy raz, proszę państwa, w historii zadziała nam kosiarka. Pięknie. Tutaj damy cię. Tutaj damy ciebie. Jak to wygląda? Tutaj damy tutaj ładnie. A tutaj damy ciebie. Ma dawać mi do grobów. Boże, ile mamy bomb. Człowieku, przecież my to ze spokojem wygramy. Zaraz będzie horda, dawaj tą hordę. My jesteśmy już gotowi na tą hordę. Aha, no dobra, no to zaraz już robisz nara, nie? Myślę, że to zostaje do końca gierki, tego poziomu i nie można nic na to stawiać. No, tak myślałem. Że trzeba uważać, gdzie stawiamy. Fajnie jakby można było te groby wywalić tak tą, tym grzybkiem. Dobra, to może usunąć i zostaje nam ostatni grób. Może już mamy hajsu, nie? Ani razu też nie użyliśmy dodatkowego slota. Chociaż mogliśmy.
Pyk. Nie, tego nie użyjemy jeszcze. Dobra. Możemy to użyć, żeby trochę przytasować karty. Co tu jeszcze możemy użyć? No te szumy to można używać. No bo został nam ostatni grób. Tak naprawdę. A dobra, już się zakopało, to jest git w sumie. Nie zauważyłem. No, teraz to. Aha. No dawaj, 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 dawaj coś. Dobra, i użyliśmy. Na razie. Piczki. Uff, już myślałem, że zje. Gościu, ty lepiej uważaj, kurde. Dobra, cię możemy tutaj użyć. A nie mogę i tak dalej stawiać. Też nie mogę. No to nie za fajnie. Yy, czy coś potrzebujemy jeszcze? Możemy tego użyć. O! Zakopało się już całkiem. Eee, myślałem, że do końca rundy. Trochę bardziej, przynajmniej coś tam utrudniło w tej... Jakieś utrudnienie byłoby w tej grze, a na razie to, wiecie, ze spokojem działam. No to masz dużo H P, to się zatrzymamy. Już się za bardzo poczułeś chyba. Teraz możemy użyć bomby, bo biegną, więcej ich biegnie. Pięknie. Teraz możemy was spowolnić. Ech, tu damy. W sumie te bomby użyjemy na koniec, po co tam? Ty, to jest git, tylko że zostawię te miejsce, to trochę tak średnie, nie? Już lepiej są te sherry bomby. Kurde, no sto pięćdziesiąt, to niby dwadzieścia pięć więcej słoneczników, no ale to już w dalszej grze nie będzie miało znaczenia, bo taki w sumie tak rzadko to używam. Mhm. No, damy ciebie tu po prostu, tu cię damy. Tu cię damy. Ty kolego, za bardzo się poczułeś chyba. Dobra, już naprawdę nie wiem, dobra, to wywalone, po prostu damy cię tutaj, ciebie damy tutaj. Dobra, dawać, panowie i panie.
Robicie nara. Ale wyjazd zrobiony, panowie. Kasa. Kasa się musi zgadzać. Dobra, kończyć, kończyć go. Uh! To jest chyba już ostatni poziom w tym rozdziale i zaczynamy nowy od, od następnego odcinka, bo już wiem, co będzie dalej, no w końcu to grałem kiedyś. I będziemy mieć chyba po środku już jakiś basen. No, aquatic plants on top of it. No, tak myślałem. Looks like the zombies gave uh, up attacking your front yard. Now they are trying your backyard. And top it all off, you can't even use your mushrooms, because they fall asleep during the day. No to już nie będziemy, proszę Państwa, używać naszych grzybków. Także historia, proszę Państwa, trzeba zapamiętać nasze grzybki. Well, isn't that just dandy? Dobra. Nie wiem, proszę Państwa, laguje mi. Nie wiem dlaczego, a w menu już tutaj nic. Nie rozumiem. A to już nieważne, zobaczymy w następnym odcinku. Także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.